Cześć, witam wszystkich na moim kanale. Mamy piątek, także Happy Friday. Dodatkowo portal świeci się na fioletowo, to oznacza, że są podwójne szanse na to, żeby trafić jakiegoś epika albo legendę z Voidów. I w związku z tym, jak zawsze, będę otwierał shardy. Mamy fuzję, walczę o nią na trzech kontach, także będzie otwieranie na moim głównym, na moim drugim koncie i na free to play. Tam też otworzę e, troszkę Voidów. E, tutaj trzydzieści dwa niedużo. Powiem Wam, że w tygodniu mocno się nie zastanawiałem, czy przypadkiem nie otworzyć tych Voidów, ponieważ jestem blisko Mercy. Jestem bardzo blisko Mercy po otwieraniu shardów i walce o Narcisa, tak, bo gwarantowana legenda nie resetuje Mercy, a poza tym żadnej nie trafiłem. No i zastanawiałem się, czy przypadkiem nie otwierać na piętnaście iks na Akrizję, ale tutaj naszły mnie wspomnienia związane z tym, co wydarzyło się prawie rok temu, praktycznie rok temu, bo to był początek marca, gdzie pom-, pomyliłem Mercy, nie miałem zarejestrowanej jednej legendy i myślałem, że jestem bardzo blisko, okazało się, że byłem bardzo daleko i wydałem chyba wtedy pięćset złotych bez sensu, bo żadnej legendy nie dostałem. No i no, myślałem, myślałem nad tym, ale sobie przypomniałem, że przecież nie wiem dokładnie, gdzie jestem w tym Mercy, no bo R S L Helper, który mi liczy Mercy, nie rozróżnia legendy gwarantowanej od innej i nie wiem dokładnie, gdzie byłem przed otwieraniem. Koło siedemdziesięciu shardów miałem bez legendy, więc uznałem, że nie chcę powtórzyć tej wpadki z ubiegłego, z ubiegłego roku i zostawiłem sobie te shardy na weekend. Także e, otworzymy wszystko dzisiaj. Mamy podwójne szanse jeszcze na Sulfuriona. No i co? Otwieramy. trzydzieści dwa to nie jest dużo. Mam nadzieję, że uda mi się tutaj zdobyć, e, zdobyć wystarczającą ilość punktów. Tam chyba trzy tysiące jest, o ile dobrze pamiętam, na e, potrzebnych fragmentów, na fragmenty Epika. Spodziewałem się więcej zdecydowanie, przez to, że można tutaj odebrać fragmenty epików tych do fuzji. Także fajnie, że aż tak bardzo nie podnieśli. O, jest pierwszy epik. No oczywiście tutaj bardzo fajnie by było, gdyby mi wpadł, e, wpadła ta mumia do, do fuzji. Wtedy od razu cztery inne eventy czy turnieje mo-, mógłbym pominąć. O, na razie słabo z tymi epikami. Jedna Skull Crown.
No ja potrzebuję punktów. Wolałbym nie otwierać innych shardów niż Voidy. Już dziesięć poszło. dwadzieścia dwa do końca. A punktów malutko. I Arbalester on jest... Nie, myślałem, że to... Bo był Seducer, myślałem, że to Arbalester jest... Legenda! Kto? Uuu, Carilon! Carilon! No nie jest to legenda, nie chciałem Mercy wykorzystywać akurat na tą legendę. Nie jest to jakaś topowa legenda. Zdecydowanie e, są inne. Miałem małą nadzieję, jak zobaczyłem, e, że, że to jest ten background, że to jest Knight Revenant. Miałem nadzieję, że to będzie drugi Narcis. Drugi Narcis bardzo by mi się przydał. Uwielbiam tego czempiona. E, niestety w Life Arenie jest często banowany. Gdybym miał dwóch, wtedy zawsze mógłbym grać Narcisem. No ale zobaczmy, co ten potrafi. Na A jeden Death Knell atakuje wszystkich przeciwników i mamy pięćdziesiąt procent szans na obniżenie czasu trwania wszystkich buffów na przeciwnikach o jedną turę. Jest to bardzo fajne A jeden. Na A dwa e, Centacle of Cold atakuje wszystkich przeciwników, sto procent szans na wrzucenie heksu i weaken na dwie tury. Jeżeli przeciwnik jest pod wpływem freeze'u, mamy sto procent szans e, na wrzucenie tych dwóch debuffów na trzy tury. Fajny ruch, aczkolwiek poza na bossach to nie będzie działać, tak no, na bossach freeze nie zadziała, a tam y, to by się przydało jak najba-, y, jeszcze bardziej. Umieszcza freeze na wszystkich przeciwnikach na jedną turę, w pełni opróżnia turn meter wszystkim przeciwnikom, który... Dobrze to czytam? W pełni opróżnia turn meter wszystkim przeciwnikom, którzy mają, dostaną freeze. Także podwójna kontrola. Napełnia turn meter naszych czempionów o dziesięć procent za każdy freeze, który został zablokowany albo rezystowany przez przeciwnika. I mam jeszcze pasyw czempioni, którzy będą ignorować dziesięć procent defensu, jeżeli przy-, przeciwnik jest pod wpływem freeze'u, a wiemy, że freeze obniża obrażenia już, które otrzymuje przeciwnik o dwadzieścia procent. Jeżeli freeze, freeze został umieszczony przez niego, będą ignorować dwadzieścia procent defensu. I na koniec aura zwiększa speed na arenie o trzydzieści procent. Także Carilon, y, wpadła jakaś legenda, no mogłaby być lepsza. No ciągle czekam na Akrizję, Nekretha, yy, Tarasa, Mariczkę, Warlorda, Yumeko. No ale jest nowa legenda Void. Nie będę narzekał absolutnie. No dobra, troszeczkę będę narzekał.
Jedziemy dalej, jedziemy dalej. No najważniejsze, sześćset pięćdziesiąt punktów wpadło, to jest duży boost. Bo na razie to chyba tak licząc jakąś jedną trzecią punktów zdobyłem z potrzebnych, także poproszę więcej, zdecydowanie więcej epików. Jeszcze szesnaście shardów. No i na razie poza jedną Skull Crown żadnego epika. No dajcie mi do fuzji. Jezus. Same niebieskie. No chyba podwójnych szans na epików to nie włączyli. No już jestem w Mercy na pewno. Na epiki. Kolejny fanatik. dziesięć zostało. Czy w tej dziesiątce będzie jeszcze jakiś epik? No nie, no to są żarty jakieś. No ja potrzebuję punktów. Okej, siedem. Życzę wam, że, żeby wam, no w końcu jakiś yy, Warcaster trzysta pięćdziesiąt punktów i czterogwiazdkowy kurczak, fajnie, no jeszcze mam nadzieję, że jakiś chociaż jeden wpadnie. Wam życzę, żeby dużo więcej tych epików wpadało, a najlepiej jak najwięcej legend. Zobaczmy. No i co? Do końca same, same rarki, jeszcze cztery shardy. Bloodhorn trzy. O, jest jeszcze jeden epic. Skathix. O, udało mi się misję też skończyć. No zapomniałem też właśnie, że yy, tą misję klanową wziąłem, gdzie musiałem zdobyć odpowiednią ilość epików. I na koniec ostatni. Oczywiście rarka, kolejny szkielet. No, lubię, jak się czerwona kropka świeci po otwieraniu shardów. To jest Carillon. Tutaj. No akurat w tej... No nie, chciałem powiedzieć, że mam wszystkie voidy. Zresztą dużo voidów tutaj jest. Soulesa jeszcze nie mam. Carillon. Nie. Nowiutka legenda. Zobaczmy, jak stoimy z punktami. Champion Chase. O, akurat udało się go zdobyć. Także fragmenty są trzy tysiące sto, także nieco powyżej. Yy, to sobie wezmę. Tutaj energia zostanie na farmienie. cztery tysiące sto, tysiąc punktów. Yy, odbierzmy od razu.
dwóch, e, tych dwóch epików. trzysta pięćdziesiąt, drugie trzysta pięćdziesiąt. No i myślę, że do końca, no bo brakuje mi ile teraz? No teraz spadł, pięćdziesiąt. Powinienem przed koń-, mam nadzieję, że przed końcem weekendu odbiorę jeszcze pięćdziesiąt fragmentów i będę mógł odebrać trzeciego, co mi da jeszcze jedną legendarną książkę. Dobra, pierwsze konto, jest nowa legenda, idziemy na drugą. Jestem na drugim koncie, tutaj mam siedemdziesiąt jeden voidów, także jest ich, e, jest ich zdecydowanie więcej. E, kogo bym chciał? No oczywiście tu-, tutaj te najlepsze pary. E, Narcisa, on by mi się bardzo przydał. E, tutaj Siphi byłaby fantastyczna. E, teraz Mariczka jak najbardziej. Acrisia, um, kto tam jeszcze jest? Nekreth, Warlord, Yumeko. Tak, w tych czempionów, tych czempionów najbardziej bym chciał. Oczywiście Epikan do fuzji, gdyby mi wpadł, byłoby też fantastycznie. No i zacznijmy, zobaczmy, otwórzmy sobie po dziesięć. Tutaj, z tego co pamiętam, jestem daleko od Mercy, więc nie mogę na to liczyć. No widzę, że tutaj dalej kontynuuję moje piękne szczęście z epikami. Zaczynamy od dziesiątki rarek. Mam nadzieję, że to jest ostatnia dziesiątka rarek, którą dzisiaj widzę. Albo, o no, już jest. Gala Longbraids, bardzo fajny D P S. No i... Okej. Fajnie, że punkty są na końcu. Tym razem już nie ma spoilera na początku, także każdy kolejny otwarty shard ma emocje. O, dwa z rzędu. Maniter, bardzo dobry czempion. No, jeszcze jakiś epic? No, niestety nie, ale tysiąc sto punktów to już zdecydowanie lepiej wygląda e, taka liczba. Zobaczmy. No, znowu niebiesko. Tutaj, o ile dobrze pamiętam, jednej... Znowu dziesięć. Jednej rarki mi brakowało do fuzji Lady Mikage. Więc mam nadzieję, że wpadnie. Nie pamiętam dokładnie której. Broadmaw. O, jeszcze jeden Skrank, bardzo fajny epic. No ale już go mam. Ale znowu będzie trochę więcej punktów. I na koniec jeszcze rarka. No ale czekam na legendę. Kolejny szkielet. Jego mi do fuzji już na pewno nie brakuje. Harken Great Blade, no to nie jest dobry epic.
I na koniec kolejna rarka. Idziemy dalej. Mamy Ostrox. O, tego mi brakowało chyba, więc to jest nowy. Fajnie. Cold Heart, bardzo dobry. Champion. O, Veregren. Yy, nie, on chyba nie jest potrzebny do fuzji. To podobny do niego. I już koniec. Właśnie dlatego nie cierpię otwierać po dziesięć. Ekspresowo się to wszystko kończy. No i niestety siedemdziesiąt poszło. siedemdziesiąt jeden poszło i bez legendy. Od razu odbiorę odbiorę te dwa epiki i zobaczymy, jak, gdzie jesteśmy. No szkoda, że legendy nie było. Mam nadzieję, że to mi chociaż... Jestem teraz już blisko Mercy bardzo. Zobaczmy i tutaj, ok. Dwie książki legendarne wpadły. Także fajnie. To się na pewno przyda. No, trochę daleko mi zostało do tych to tysiąc pięćset monet, to jest naprawdę dużo. Mam nadzieję, że jeszcze trochę Voidów wpadnie w ciągu weekendu z Clan Bossa. Odbiorę jeszcze jednego fragmentu na jeszcze jednego epika. Będzie bardzo ciężko, będzie bardzo ciężko, żeby do tych monet dojść. O, kropka się, kropka jest, tak jak, o, tak jak mówiłem, Ostrox nowy Epic plus Kafru drugi nowy. Ok, drugie konto załatwione, idziemy na konto free to play. Na free to play mam dwadzieścia dziewięć shardów, niezbyt dużo, pewnie będę musiał, no zależy od epików i szczęścia, ale mogę, będę, może będę zmuszony do sięgnięcia po inne shardy. Na pewno nie chcę za dużo otwierać, bo tutaj planuję, e, zrobić Heroes Path, bo pewnie są duże szanse na to, że będzie tam gwarantowany czempion. No, ludzie bardzo są o tym przekonani, e, więc tutaj pomijam dwa, e, jakieś dwa eventy, pominę sobie na pewno Champion Training, nie robię tego dużego teraz, no bo zgarnę fragmenty z, z Heroes Path, więc no, mogę sobie coś pominąć. Liczę na to, że tam jednak będzie gwarantowany. Ten Pedrak nowy, ludzie podejrzewają, że on będzie, no bo mm, to, to imię to jest, znaczy po prostu Patryk, tak? A y, mamy Dzień Świętego Patryka, Plarium zawsze z tej okazji coś robi, tak? W niedzielę jest Dzień Świętego Patryka, a Heroes Path rusza y, w poniedziałek.
Także zobaczmy, no tutaj na razie pech jest, o, pierwszy, yy, pierwszy Epic, Harken, no niezbyt przydatny. Zobaczmy, fajnie by było, jakby jakaś legenda wpadła, bo na razie to z jedną legendą takie otwieranie to troszkę smutne. I był mały lag, już miałem nadzieję, że tam wyskoczy z tego coś ciekawszego. Jest legenda! Kto to jest? Emic Trunkheart! Drugi, mam go na tym koncie już. Drugi. Podejrzewam, że będzie można... Tak, na pewno będzie można zrobić Unkillable z dwoma. Kombinowałem ze Skullcrusherem jakiś team. Yy, no, były kłopoty. Ale z Emikiem te kłopoty już znikną. Te kłopoty na pewno znikną, bo jest dużo teamów, gdzie można robić... Yy, chociaż no będzie problem <laughs> też ze speedtunem, bo on będzie skracanie wzajemne cooldownów. Tutaj podejrz- nie pamiętam dobrze, ale chyba tutaj można ten cooldown skracać. Więc może być jakiś ciekawy z tego team. Teraz tylko książki uzbierać. No ale swoją drogą, ech, tutaj w konto free to play mam tutaj, to, nie wiem, czy to nie jest pierwsza legenda Void, którą trafiłem z Sharda. Spójrzmy. To była fuzja, zrobiłem fuzję. Yy, ją odebrałem teraz z Hydry w tym tygodniu. Ją odebrałem za logowanie. Tak, to jest druga legenda Void, którą mam. I obie. Pierwsza legenda z Voida, jaką trafiłem tutaj, i to jest duplikat. Ale nie będę narzekał, bo to jest legenda, która jest bardzo dobra i mi umożliwia e, zrobienie teamu Unkillable. Jak już wrócę do tego konta na poważnie, no to na pewno wtedy będzie to priorytet. Ok, jest legenda, otwieramy. A, dziesięć kliknąłem. Otwieramy dalej. No i zobaczmy, co tutaj wpadnie. No jakiś epic, potrzebuję epików. Jest Frenzy. Ok. No i tu już nie ma wyboru, po jednym otwieramy. Dajcie jeszcze jednego epika chociaż. Ok, on do fuzji się przyda. Jest epic. Warcaster. No widzę, że to jest dzień Unkillable. To jest kolejny champion, który do Unkillable się może przydać. Także to mi otwiera, e, otwiera mi ten, to otwieranie opcję. Także generalnie bardzo dobre otwieranie na free to play. Jak jeszcze mi Maneater tutaj wpadnie, albo... O! No! To jest fantastyczne! Cold Heart, fantastyczny champion, bardzo mi się tutaj przyda. Super! Super!
Zobaczmy, co w, trzy, w trzech ostatnich, czy się kryje. Demytha może jeszcze wpadnie, byłoby <laughs> naprawdę dobrze. I dwa. Epic, yy, rarka i ostatni Epic. Ethen the Golden. I przy okazji rzutem na taśmę udało się zrobić, e, udało się zrobić misję. Zobaczmy, nie pamiętam, co on ma. Atakuje jednego przeciwnika. E, mamy shield. W sumie, kurczę, ja żadnej Emika nie omówiłem. E, zaraz do niego wrócimy. Tutaj wrzuca shield. Tutaj mamy atak na A O E. Block Active Skills sto procent. Drugie uderzenie True Fear. Jeżeli nie mają Block Active Skills. Tutaj Increase Crit Damage trzy tury. Increase Accuracy dwie tury, dostaje dodatkową turę. Ignoruje dziesięć procent defensu, kiedy atakuje supportów defensów H P. Nie działa na bossach. No, wróćmy do Emika jeszcze. Zminimalizowałem sobie grę. Wy tego nie widzicie, ale ja sobie zminimalizowałem. Wróćmy do Emika, żeby szybko omówić jeszcze, co on potrafi. Na A jeden zwiększa wartość shielda na tym czempionie o dwadzieścia pięć procent. Dodatkowo yy, zwiększa wartość shielda na czempionie z najniższym H P o dwadzieścia pięć procent. Tu jest limit dziesięć tysięcy. E, a tutaj na A dwa atakuje wszystkich, wrzuca shielda w wysokości trzydzieści procent jego max H P na dwie tury i skraca cooldown wszystkich poza sobą. Pytanie, jak to działa? Poza sobą, czyli tylko na tej kopii, czy u wszystkich emików? Jeżeli u wszystkich emików, no to nie będę tego mógł, z tego mógł korzystać. Nie, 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 nie wiem, jak to działa dokładnie, bo taki opis u Kajmara znaczy, że generalnie Kajmar Kajmarowi nie może zmniejszyć. Podejrzewam, że też tak to będzie działać, bo nie, nie kojarzę żadnych teamów z dwoma emikami, ale to nie jest żaden duży problem. I tutaj wrzuca Unkillable na dwie tury, do tego wrzuca Taunt i Shield na siebie na dwie tury. Na pasywie, kiedy jest zaatakowany ma na sobie shield, mamy pięćdziesiąt procent szans na wydłużenie cooldownu losowego skillu na atakującym o dwie tury. Mamy jeszcze aurę, zwiększa H P we wszystkich miejscach o trzydzieści procent. Także tak to wygląda. Spójrzmy jeszcze, czy udało mi się odebrać, zgarnąć fragmenty. Udało się, także misja wykonana. O, nawet lepiej niż na moim koncie głównym mi poszło tutaj o sto pięćdziesiąt punktów. A jeszcze mam do odebrania przecież e, tutaj epików. Ok, to tyle z mojej strony. Dajcie znać, co wy e, trafiliście. Mam nadzieję, że jakieś fajne legendy albo fantastyczne epiki wam wpadły. A ja już się żegnam. Mówi do was Samael. Cześć!